Siema, z nymja, MT360, a to kolejny filmik na moim kanale! Brawl I to będzie nowa postać! To będzie nowa postać. Czyli ta postać to będzie legenda, tak ona wygląda i ma takiego ulta, że e, ma to na piasko No to na do piasek. Tak jakby nie wiem. i staje się niewidzialne jak używa tego ulta. Więc nawet fajna. A postacie w tej burzy to niewidzialne i atakują to przeciwnika. Jest o! Jest nowy Elpimo. Tak on wygląda! Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, czy nie i czy, czy l lubi, l lubicie El Primo. I na razie nie ma tej postaci, że... Na razie nie ma. No niestety. Ale niedługo ma, powinna być. I jest nowy, nowy skin do Gina. De o, jest nowy skin do, te do tej legendy. Taki... a ona ona. Ona normalnie po prostu sobie śpi. A ten jean to... O! Teraz jest balej, A on jest za stajpałońcy. I teraz Jessie strzela wodnymi e, wodnymi kulami. To tak samo jak z Blokiem. Takie trochę wodne... wodne kulki. Piper! Exciting news about Brawl Stars esports. We have dates from November 14th to 17th. We have a place, G-Star. E ja e Danny and I will be there. A bunch of the Brawl Stars team will be there. So come see us. In person, be sure to tune in. So Danny, what are you most excited about in this I would say it's the legendary brawl. <laughs> I są dwie nowe mapki. Stacie solo i, i trzeba zdobyć zwierzę e, żetony. I, i też e, stacie solo e, i trzeba będzie rozwalić robota. No dobrze, kochani, to by było na tyle z mojego odcinka. Zasubskrybujcie mnie, łapka w górę i dzwoneczek i komentarz. Dziękuję.